Henryk Hilarowicz urodził się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Warszawie, w spolonizowanej inteligenckiej rodzinie żydowskiej. Dziadek Henryka, Hilary Hill Nussbaum, był warszawskim przemysłowcem i zafascynowanym historią patriotą, który w czasie powstania styczniowego wspierał finansowo rodziny powstańców. Jako zwolennik asymilacji Żydów był też prekursorem budowy w Warszawie synagogi na Nalewkach, będącej pierwszym na ziemiach polskich domem modlitwy, w którym kazania głoszono w języku polskim. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku rodzina Henryka przeniosła się do Lwowa, gdzie jego ojciec profesor Józef Nussbaum-Hilarowicz objął kierownictwo Zakładu Zoologii i Anatomii Porównawczej Akademii Medycyny Weterynaryjnej, a on sam rozpoczął studia na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Lwowskiego. Wkrótce po ukończeniu studiów młody doktor Hilarowicz został powołany do armii austro-węgierskiej i wziął udział w pierwszej wojnie światowej, a po jej zakończeniu uczestniczył w walkach z Ukraińcami o Lwów. Podczas służby w Wojsku Polskim pełnił obowiązki lekarza słynnej Lwowskiej Brygady Lotniczej, wykazując się dużą odwagą w niesieniu pomocy rannym znajdującym się w szpitalach położonych w bezpośrednim sąsiedztwie linii frontu. Po zakończeniu działań wojennych doktor Hilarowicz wrócił na Uniwersytet Lwowski i został asystentem światowej sławy chirurga profesora Ludwika Rydygiera, a następnie profesora Hilarego Szrama, u którego wyspecjalizował się w naukowym i praktycznym poznaniu znieczulenia miejscowego. W kręgu jego zainteresowań pozostawała też diagnostyka schorzeń nowotworowych, a także związana z nią chirurgia przewodu pokarmowego, w której okazał się cenionym specjalistą. Dzięki powszechnemu uznaniu jego lekarskich umiejętności oraz podejściu do pacjenta, we Lwowie krążyło powiedzenie: gdybym miał się operować, to tylko u Hilarowicza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku na bazie swoich doświadczeń popartych wiedzą teoretyczną wydał książkę Pierwsza pomoc w nagłych wypadkach. Ten jeden z najnowocześniejszych podręczników pierwszej pomocy omawiał przypadki zasłabnięć, zadławień, zatruć i nieszczęśliwych wypadków, podając w przystępny sposób rodzaje niesienia pierwszej pomocy, często ratujące życie poszkodowanym. Napisana z pobudek społecznych, mająca za zadanie niejako wnieść elementy nowoczesnej medycyny pod strzechy, książka Hilarowicza na długie lata stała się podręcznikiem, od którego pierwsze kroki w kierunku studiów medycznych stawiali przyszli lekarze.
Po wybuchu wojny profesor Hilarowicz był lekarzem szpitala okręgowego numer sześć, przemianowanego na szpital wojenny, gdzie konsultował najcięższe przypadki wśród rannych żołnierzy i cywilów, a także sam operował. Po przekroczeniu przez wojska sowieckie granicy Polski, personel lwowskiego szpitala wojennego zgodnie z rozkazem naczelnego dowództwa miał zostać ewakuowany w pobliże granicy węgierskiej. Znajdujący się wraz z żoną Wandą w konwoju zmierzającym w kierunku Węgier, profesor Hilarowicz postanowił wrócić do Lwowa. Podczas sowieckiej okupacji kierował szpitalnym oddziałem chirurgicznym. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy wcielili w życie plan Barbarossa i zaatakowali swojego niedawnego sojusznika. W nocy z trzeciego na czwartego lipca esesmani wtargnęli do mieszkania Hilarowiczów i w obecności żony aresztowali profesora. Profesor Henryk Hilarowicz, jeden z prekursorów polskiej anestezji, został rozstrzelany czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na Wzgórzach Wuleckich wraz z pozostałą grupą aresztowanych dzień wcześniej profesorów lwowskich uczelni.